To przez niego czuję się jak nic. To ona zawsze mnie dołuje. Gdyby nie ci ludzie, byłoby mi łatwiej. Słyszałaś to? Może sama tak mówisz. I wcale nie bez powodu. Toksyczni ludzie istnieją. Ci, którzy ranią słowem, manipulują emocjami, podważają twoją wartość. Ci, którzy śmieją się, gdy coś ci nie wychodzi, ignorują twoje potrzeby, komentują złośliwie każdą twoją decyzję. Ale wiesz, co jest najtrudniejsze? Że czasem toksyczność nie przychodzi z zewnątrz. Czasem mieszka w tobie. W twoim wewnętrznym głosie. W tym cichym szeptaniu, które mówi, jesteś beznadziejna, i tak ci się nie uda, nikt cię nie potrzebuje. I nawet jeśli nikt wokół już cię nie rani, ty nadal siebie ranisz. Bo przez lata nasiąkałaś cudzymi słowami. Bo ktoś kiedyś podważył twoją wartość. I zostawił w tobie echo. I teraz to echo powtarza jego słowa, nawet gdy tej osoby już dawno nie ma w twoim życiu. Poznaj Olę. Była w związku z mężczyzną, który wiecznie ją krytykował. Mówił, że przesadza, że wymaga za dużo, że jej pomysły są głupie, że powinna być wdzięczna, że w ogóle jest z kimś takim jak on. W końcu odeszła. Ale kilka miesięcy później, gdy jej szef poprosił ją o kreatywny projekt, pierwszy głos w jej głowie powiedział: nie dasz rady. Pewnie się ośmieszasz. To już nie był on. To był głos, który Ola w sobie nosiła. I może u ciebie jest podobnie. Może masz wokół siebie ludzi, którzy faktycznie cię ranią. Ale może też sam sobie powtarzasz słowa, które nie są twoje. Może działasz według schematów, które kiedyś ci narzucono i nie zauważyłaś, że one wciąż cię ograniczają. Może już dawno jesteś wolna od toksycznych osób, ale jeszcze nie jesteś wolna od ich wpływu. I żeby to zmienić, trzeba zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, zobaczyć, kto naprawdę cię rani. Czy to świat zewnętrzny, czy wewnętrzny? Po drugie, zacząć mówić do siebie inaczej. Bo twój wewnętrzny dialog ma potężną moc. Albo cię osłabia, albo cię buduje. Nie zmienisz przeszłości. Nie zmienisz tego, że ktoś był okrutny, zimny, nieobecny, zawstydzający. Ale możesz zmienić to, co dziś mówisz do siebie. I jak dziś siebie traktujesz. Nie czekaj, aż inni cię naprawią. Zacznij od siebie. Zbuduj nowy, zdrowszy system przekonań. Zacznij mówić, jestem ważna, mam prawo, to ja decyduję, co o sobie myślę. Bo tak czasem jesteśmy ofiarą toksycznych ludzi. Ale najdłużej bywamy ofiarą ich głosu, który zaszczepili w nas jak wirus. A jeśli czujesz, że właśnie teraz potrzebujesz wsparcia w nauce, w emocjach, albo po prostu w ogarnięciu codzienności, jesteśmy tu dla ciebie.
Jeśli ty albo twoje dziecko potrzebujecie korepetycji z sercem i zrozumieniem, nasz zespół pomoże. Tak, by nauka była spokojniejsza, prostsza i bardziej skuteczna. A jeśli szukasz więcej treści, które pomagają wrócić do siebie, subskrybuj nasz kanał. Bo Edukowo to nie tylko wiedza. To miejsce, w którym uczysz się życia z nową energią. I jeśli też masz w sobie głos, który już ci nie służy, napisz w komentarzu: wybieram nową narrację. Niech to zdanie otworzy przestrzeń, w której to ty zaczynasz pisać swoją historię. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.